Centrum Studiów Anarchistycznych zaprasza na wiadomości anarchistyczne. Grecja. Uwięziony towarzysz Hatzivasialdis rozpoczął dziś strajk głodowy w solidarności z głodującym Giannisem Michailidisem. Anarchista prowadzi strajk głodowy od 23 maja, domagając się słusznego zwolnienia z więzienia. Prowadzi ją już 51 dzień z ryzykiem trwałego uszczerbku na zdrowiu. W tej sytuacji władze sądowe przedłużają tortury Giannisa, ponieważ do tej pory prokurator nie wydał żadnego zalecenia w sprawie głodującego. W Grecji, jak i w całej Europie odbyło się wiele akcji solidarnościowych z Michailidisem. W Atenach zaatakowano koktajlami Mołotowa tamtejszy posterunek policji, po czym doszło do wielogodzinnych starć z policją. W Salonikach zdemolowano dom członka parlamentu Nowej Demokracji. W Polsce baner solidarnościowy wywiesił szczeciński oddział Czarnej Rewolty. Na pograniczu polsko-białoruskim wciąż trwa kryzys humanitarny. Nie zmienia tego ani świeżo wybudowany mur, ani niezgodne z prawdą komunikaty rządzących. Osoby uchodźcze często uciekają ze swoich krajów przed wojnami, głodem i wszelkimi niebezpieczeństwami. Wciąż padają ofiarą przemocy zarówno ze strony białoruskich, jak i polskich pograniczników. Od sierpnia 2021 roku Polska Straż Graniczna zamiast udzielać pomocy i wsparcia wciąż dokonuje nielegalnych wywózek. Dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze, jak i z niepełnosprawnościami, ofiary przemocy i tortur. Ranni lądują w lasach pogranicza lub nawet za linią graniczną Białorusi, gdzie narażeni są na dodatkowe cierpienie, a nawet na utratę życia. Brak dostępu do wody pitnej, brak pożywienia, nieodpowiednia odzież, a przede wszystkim potworna przemoc ze strony białoruskich, jak i polskich pograniczników. Na to wszystko narażone są uchodźczynie i uchodźcy. Wedle dostępnych nam danych obecny kryzys humanitarny życiem przypłaciło już ponad 26 osób. O wielu zmarłych na pograniczu nic nie wiadomo. Wciąż poszukiwanych jest 187 zaginionych. W niedzielę w Bydgoszczy rozpoczęła się pikieta pracowników miejskich zakładów komunikacyjnych, którzy od ponad tygodnia prowadzą strajk i nie wyjeżdżają na linię, domagając się przede wszystkim podwyżek pensji. Zatrudnieni w MZK uważają, że zaniedbania miasta i obecne działania, nie dążące w ich opinii do rozwiązania konfliktu, są prowadzone po to, by doprowadzić do likwidacji spółki w celu powołania nowej, w której nie zostaną zatrudnieni dotychczasowi pracownicy zakładów. Mówią również, że efektem strajku może być powierzenie jeszcze większej liczby przewozów firmom prywatnym. Do protestu przyłączyli się także związkowcy z inicjatywy pracowniczej.
W poniedziałek 4 lipca w Bydgoszczy pasażer prywatnej linii zastępczej Irex wypadł przez otwarte drzwi. Szczęśliwie nie doznał większych obrażeń. Kierowca nie przyjął mandatu, co sugeruje, że jego zdaniem za wypadek może odpowiadać niesprawny prywatny autobus. 4 lipca minęła 12. rocznica śmierci Rafała Górskiego, anarchisty, publicysty i pisarza, m.in. książka Bez państwa, uczestnika Federacji Anarchistycznej, OSZZ Inicjatywy Pracowniczej, redaktora czasopisma Atak, ukazującego się w latach 99-2004. Rafał poza działalnością uliczną był autorem wielu książek, broszur i artykułów popularyzujących ideę samorządności i spółdzielczości, jedną z najważniejszych postaci współczesnego ruchu anarchistycznego w Polsce. O krótkie wspomnienie na temat Rafała poprosiliśmy analityka Centrum Studiów Anarchistycznych Rafała Błachnio.
Zapamiętałem Rafała jako zaangażowanego anarchistę, który traktował serio idee, w które wierzył, jako osobę, która gdzieś tam w takich trudnych momentach nie bała się ryzykować czy nadstawiać karku. Pamiętam Rafała jako anarchistę, który siedział w areszcie 3 miesiące za oskarżony o rzut koktajlem Mołotowa w czasie słynnego krakowskiego kontrbalu. Pamiętam Rafała jako autora broszur o samorządności, którą bardzo konsekwentnie promował w środowisku anarchistycznym, wierząc, że jest to jakaś taka droga, którą też można doprowadzić gdzieś tam jakąś grupę wykluczonych do takiego przebudzenia świadomości, że jednak z władzą się nie da dogadać, bo władza gdzieś tam w pewnym momencie nie będzie chciała podzielić się po prostu tą władzą z uciskanymi, z lokatorami, z pracownikami. Mieszkając swego czasu w Krakowie, miałem okazję utrzymywać kontakty z Rafałem. Od czasu do czasu spotykaliśmy się i rozmawialiśmy o różnych sprawach. Pamiętam, że jak odwiedzałem go u niego w domu, to dużo, bardzo dużo na ścianach wisiało obrazów. Jego mama się zajmowała sprzedażą, chyba prowadziła właśnie jakąś galerię obrazów, o ile dobrze pamiętam. I był taki jeden obraz, który mi szczególnie wpadł w oko, spodobał mi się. On w takim stylu secesyjnym przedstawiał półnagą kobietę, tak skrytą częściowo za gałęziami drzew, za jakimiś krzewami. No i jakiś czas później, no już dłuższy czas później, po odejściu Rafała, spotkała mnie taka niespodzianka właśnie.
Zadzwonili do mnie jego krewni, którzy mieszkali w moim rodzinnym mieście, że okazało się, że Rafał mi zapisał w testamencie właśnie ten obraz. I no, byłem tym bardzo zaskoczony, że on w ogóle to pamiętał i że zechciał mi go podarować. No to było takie bardzo no, pokazujące właśnie, jakim Rafał był człowiekiem, nie? Że widział drugą osobę i miał taki gest, że się potrafił podzielić, dać coś drugiemu człowiekowi.
W Rosji ujawniła się organizacja, która rozpoczęła nową wojnę na tyłach rosyjskiej armii. Rozkręca szyny, wywołuje awarie na torowiskach przy arsenałach, licząc, że wykolei albo przynajmniej spowolni pociągi jadące z zaopatrzeniem dla rosyjskiego wojska na front w Ukrainie. Nie mamy pewności, że wykolejenie pociągu w tak odludnym terenie przedostanie się do mediów. Sami nie mamy możliwości sprawdzenia, czy pociąg się wykoleił, czy tylko został zatrzymany. Dlatego zdecydowaliśmy się ujawnić i wziąć odpowiedzialność za ten sabotaż. To zrobiliśmy my, komórka BOAK z Włodzimierza, i zachęcamy do tego innych partyzantów, ogłosili w serwisie społecznościowym Telegram aktywiści z ruchu BOAK. To skrót od Bojowa Organizacja Anarchokomunistów. Były to wiadomości Centrum Studiów Anarchistycznych.